Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z bardzo skuteczną modlitwą na depresyjny nastrój, która zakończy Twój smutek i uwolni Cię od lęku. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, najlepiej przed lub po prywatnej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy lub pozwól, by Twój wzrok spoczął na wizerunku Chrystusa albo na krzyżu. Niech Boże światło rozproszy mrok Twoich myśli. Niech wciśnie się w rany na Twoim sercu, przepełniając je miłością. Jesteś tu z Panem Jezusem. Jesteś u źródła radości człowieka. U źródła, które obmyje Cię ze smutku. Poczuj się bezpiecznie. Poczuj się dobrze. Nic Ci tu nie grozi. Biblia mówi: Pan jest blisko skruszonych w sercu i wybawia złamanych na duchu. Wiele nieszczęść spada na sprawiedliwego, lecz ze wszystkich Pan go wybawia. Być może ugiąłeś się pod naporem życiowego wiatru, ale wciąż nie jesteś złamany. Nigdy nie złamie cię żadna burza, bo Bóg jest twoim schronieniem. Nie wstydź się swoich psychicznych ran. One są dowodem na to, że jesteś silniejszy od tego, co chciało cię zniszczyć. Twoją siłą jest Bóg, nieustannie czuwający nad tobą Bóg, miłosierny Ojciec, w każdej chwili obdarzający cię swoją miłością. Wokół siebie masz tak wiele przykładów Jego miłości, wyjątkowych darów dla ciebie. Jeśli tylko rozejrzysz się wokół, zobaczysz, jak wiele obok ciebie jest piękna, jak cudownie Bóg stworzył ten świat i jak codziennie możesz doświadczać Jego twórczych cudów na przekór wszelkim przeciwnościom. Pozwól, by te dary, by codzienne piękno drobnych rzeczy przykuwało Twoją uwagę każdego dnia. Niech to piękno rośnie w Tobie, odmieniając Cię od wewnątrz.
Powiedz Panu Bogu o tym, jak bardzo w Niego wierzysz. Powiedz Mu, że pragniesz dziś na Jego dłonie oddać Mu swoją depresję, swoje trudne emocje, swoje lęki i smutek. Oddaj Mu każdy swój ciężar. Poproś Pana Boga, by wlał w Ciebie miłość, spokój i nadzieję. Powiedz, że otwierasz się na Jego łaskę i na obecność Ducha Świętego w Twoim życiu. Poczuj ciepło Bożej miłości, ukojenie spływające po całym Twoim ciele. Poczuj, że Twój umysł budzi się z uśpienia. Zaczyna pomału rozkwitać, niczym piękny kwiat na wiosnę. To Twój nowy początek. <clears throat> To chwila granicy. Wszystko, co złe, zostawiłeś za sobą. Wszystko, co spotka Cię w przyszłości, przyjmiesz z Bożym spokojem i pokorą, bo wiesz, że Pan nigdy Cię nie opuści, że Pan o Ciebie zadba. Teraz rozpoczyna się Twoja piękna historia. Buduj ją z wiarą i modlitwą na ustach, a będziesz szczęśliwy. Niech Pan Bóg Cię błogosławi. Niech zabierze Twoje zmartwienia i stres, przepełniając każdy Twój dzień spokojem, miłością i nadzieją.
Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba. Sprawdź również, jakie modlitwy pomagają tysiącom ludzi każdego dnia i odmień swoje życie z naszym oficjalnym modlitewnikiem. Aby dokonać zakupu, wejdź w link podany w pierwszym komentarzu pod filmem.